Siemaneczko, dziś nauczymy się potęg tak, aby SetaZMatmy na egzaminie ósmoklasisty stała się rzeczywistością. Jeśli ominęła Cię pierwsza część, zatrzymaj ten odcinek i wróć do niego po obejrzeniu pierwszej części. Pamiętaj, że pracę domową wraz z odpowiedziami znajdziesz w opisie, a teraz zaczynamy. Następne zadanie, która z podanych liczb nie jest równa 4 do potęgi 28? No to po kolei lecimy pod punktami. Mamy 2 do potęgi drugiej, siódmej i czwartej. W tym przypadku trzeba korzystać z tego wzoru, czyli wymnożyć potęgi. No i jeśli byśmy po prostu ślepo podążali tutaj wzorem, no to byśmy napisali, że to jest dwójeczka, tak, bo ona zostaje, do potęgi 2 razy 7, 14, razy 4, 56. No ale my tutaj szukamy, czy jakaś liczba nie jest równa 4 do 28. No i teoretycznie jakby ktoś tak mało pomyślał, to już by powiedział, że to jest odpowiedź, bo to wydaje się być inne niż to. No więc nie utrudniajmy sobie życia i nie wymnażajmy tego, co jest na maksa w środku, wymnóżmy tylko 7 z czwóreczką. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że tak naprawdę te 2 do potęgi drugiej to jest 4, bo 2 razy 2 to 4, prosta sprawa. I teraz tak jakby nasze 4, czyli nasze 2 do potęgi drugiej było podniesione do potęgi siódmej i jeszcze do potęgi czwartej. Czyli teraz dopiero zastosujmy mnożenie potęg. No i w tym przypadku mamy 4 do potęgi 7 razy 4, 28. Także to nie jest odpowiedź dobra, bo tutaj szukamy liczby, która nie jest równa. Następnie podpunkt B. No i teraz znowu patrzymy. Mamy mnożenie, ok, coś tam było z mnożeniem. I teraz musimy się zadać sobie pytanie, czy mamy te same potęgi, czy liczby. Liczby, więc korzystamy z tego wzoru. No i ten wzór mówi nam, że w przypadku mnożenia tych samych liczb o różnych potęgach dodajemy te potęgi, czyli 4 do potęgi, 7 plus 21, 28. Prosta sprawa. Następny przykład C. Tu już jest dzielenie i również tych samych liczb. Tylko jaka tu potęga stoi? No stoi jedyneczka, pamiętamy o tym. I co robimy, jeśli jest dzielenie tych samych liczb o różnych potęgach? Odejmujemy potęgi. I pamiętajcie, że to jest to samo, co taki zapis. To jest identyczna rzecz, bo ułamek jest dzieleniem. Więc tak samo jak tutaj od 29 odejmujemy 1 i jest 4 do potęgi 28. Tak samo tutaj wynikiem jest 4 do potęgi 28. Od górnej potęgi odejmujemy dolną. Teraz podpunkt D mamy 16 do potęgi 14. No i nie podoba mi się ta 16, no bo przecież szukamy, a przynajmniej sprawdzamy, czy daną liczbę da się zapisać w postaci 4 do potęgi 28. Więc my spróbujmy tą 16 przekształcić w czwóreczkę. Więc musimy zadać sobie pytanie, do jakiej potęgi podnieść czwórkę, żeby otrzymać 16? No do drugiej, bo 16 to 4 razy 4. Ok, więc tak jakby możemy sobie teraz tą 16 zapisać jako 4 do potęgi drugiej. No i nasza szesnastka była jeszcze do potęgi 14. Więc to jest nasza szesnastka w nawiasie, tylko zapisana w innej postaci. I ona jest jeszcze do potęgi 14. No i w tym przypadku, w tym momencie ukazuje nam się wzór, który mówi nam o tym, że trzeba wymnożyć ze sobą te potęgi, czyli wynikiem jest 4 do potęgi 28.
No i zostaje przykład E. No i wiadomo, że jest to poprawna odpowiedź na to pytanie, ponieważ wszystkie wcześniejsze liczby były równe tej liczbie, a my szukamy tej liczby, która nie jest równa tej liczbie. Więc E jest na pewno odpowiedzią. Natomiast jeszcze raz chcę to powiedzieć, żeby to było jasne, że nie ma wzoru, tak jak sami widzieliście, na dodawanie tych samych liczb o różnych potęgach. Także pamiętajcie, że te wzory to są wtedy, kiedy mnożymy lub dzielimy te liczby o różnych potęgach, a nie kiedy dodajemy lub odejmujemy. 8 do potęgi drugiej razy 2 do potęgi czwartej. No to tutaj ani nie ma tych samych potęg, ani liczb, no ale my już wiemy, że ósemkę można sprytnie zmienić w dwójkę, podnosząc dwójkę do potęgi trzeciej, więc my to tu zastosujemy, więc piszę 2 do potęgi trzeciej, to jest moje nowe 8 i moje 8 tutaj jest do potęgi drugiej, czyli ja muszę moje 8 w tej postaci podnieść do potęgi drugiej i teraz wszystko się zgadza, razy 2 do potęgi czwartej. Na dole problemu nie mam, bo od razu mam te same liczby. Mam 2 do potęgi dziewiątej razy 2 do potęgi dziewiątej. No to dodaję potęgi, prawda? I jest 2 do potęgi 18. Następnie na górze tu trzeba wymnożyć potęgi, czyli 2 do potęgi szóstej razy, tutaj jest 2 do potęgi czwartej. No i na dole przepisuję bez zmiany. Na górze dodaję potęgi, bo mam mnożenie tych samych liczb o różnych potęgach, czyli 2 do potęgi dziesiątej. No i na dole 2 do potęgi 18. No i teraz tak, teraz się okazuje, że no normalnie byśmy zrobili tak, że byśmy przypisali dwójkę i od górnej potęgi odjęli dolną, ale jak widzicie, wtedy otrzymalibyśmy ujemną, czyli na tym nie będzie ujemną potęgę, czyli nie będzie na tym koniec, a będzie jeszcze wymagany jeden krok. Mianowicie tak, 2 do potęgi 10 odjąć 18 to jest 2 do potęgi minus 8. I tam wyżej pokazałem wam wzorek, że jak jest coś do... Gdzie to jest, gdzie to jest? Tutaj to jest ten wzorek. Szybko go sobie wkleję niżej. Tu jesteśmy. O, popatrzcie. Czyli tak jakby nasze a to dwójka w tym przypadku. I 2 do potęgi minus 8, muszę mazak włączyć, to jest to samo co 1 przez 2 do potęgi 8. Czyli ten minus jest tak jakby wykorzystany na to, żeby odwrócić to. No i jakby już potęga przechodzi bez minusa. 3 do potęgi 4 i jeszcze do potęgi 2 razy 3 do potęgi 3. No to tutaj prosta sprawa, wymnażamy potęgi, tak, czyli będzie 8 razy przepisujemy. No i tutaj też przepisujemy, bo tu się jeszcze nic nie wydarzyło. A na dole mamy dzielenie, mamy te same liczby, więc możemy odjąć od tej potęgi tą, zgodnie ze wzorem. Więc 3 do potęgi, no i tak, 15 ze względu, jest dzielenie, więc odejmujemy 15, odjąć 5, czyli dziesiątej, dobra. Na górze mamy mnożenie tych samych liczb po różnych potęgach, więc dodajemy potęgi, więc jest 11.
No i na dole przepisujemy bez zmiany. No i mamy znowu dzielenie tych samych liczb o różnych potęgach, więc przepisujemy liczbę i od górnej potęgi odejmujemy dolną, czyli mamy 3 do potęgi pierwszej, czyli po prostu 3. No więc z takiego czegoś skomplikowanego otrzymaliśmy ładny wynik. Dobra. Następny przykład. 2 razy 2 do potęgi czwartej dodać 2 do potęgi ósmej podzielić na 2 do potęgi trzeciej. No to musimy się zająć oddzielnie tym i tym, ze względu na to, że kolejność wykonywania działań obowiązuje, tak? A dodawanie jest za mnożeniem i dzieleniem. Dobra, jaka to jest potęga? No pierwsza. Mnożenie tych samych liczb po różnych potęgach, czyli dodajemy potęgi. Czyli mamy 2 do potęgi piątej. Dodać. Te 2 do potęgi piątej oczywiście powstało z tego. I teraz dodać, napisałem, bo jest dodać tutaj. I teraz się zajmujemy tym. I tu jest dzielenie tych samych liczb po różnych potęgach, czyli odejmujemy te potęgi. 8 odjąć 3, 5. Ok, i dostaliśmy takie coś. I nie mamy żadnego wzoru ani na dodawanie liczb podniesionych do różnych potęg lub tych samych potęg, ani na odejmowanie takich liczb podniesionych do jakichś potęg. Także musimy tutaj sprytnie do tego podejść. Popatrzcie. Jeśli mam w portfelu, dyszkę i jeszcze dołożę dyszkę, tak? To prawdą będzie, jak ja powiem, że mam dwie dyszki, tak? Czyli 10 plus 10 mogę zapisać 2 razy 10. I to jest prawda, tak? 20. Wszystko się zgadza. I tak samo zróbmy tutaj. Czyli mamy 2 do piątej i jeszcze dodajemy 2 do piątej. Czyli mamy tak jakby 2 razy 2 do piątej. Mamy 2 razy to samo i tym samym jest te 2 do piątej. Bo jakby 2 do piątej było banknotem, tak? To można by było powiedzieć, że 2 do piątej włożyliśmy do portfela i jeszcze włożyliśmy kolejny banknot 2 do piątej, więc mamy 2 razy taki banknot. No i w tym momencie takim sprytnym, logicznym myśleniem utworzyliśmy sobie wzór. Bo 2 tutaj jest do potęgi pierwszej oczywiście, tak? Bo zwykła liczba jest do potęgi pierwszej. No i mnożenie tych samych liczb nam się zrobiło o różnych potęgach, czyli wystarczy dodać potęgi, a liczbę przepisać. 1 plus 5, 6. Także takie sprytne tutaj podejście. No i jeszcze jedno fajne zadanko, czyli zapisz liczbę, no tak jak tu widzicie, w najprostszej postaci. I w tego typu zadaniach pierwsze co robimy, to patrzymy, czy wszystkie te liczby, które są w wyrażeniu, czyli w naszym przypadku 81, 9, 27, czy je da się zapisać jako potęgę tej samej liczby. O co mi tutaj chodzi? Chodzi mi o to, że przecież 81 to jest 3 do potęgi czwartej. 9 to jest 3 do potęgi drugiej, a 27 to jest 3 do potęgi trzeciej. I to nam bardzo ułatwia sprawę, bo tak jak w tym momencie nie wiemy za bardzo, co możemy zrobić, tak w momencie przekształcenia sobie tych liczb w potęgi liczby 3, Już rozjaśnia nam się sytuacja, ponieważ teraz tak, mieliśmy 81 do potęgi drugiej, więc nasze nowe 81 dajemy do potęgi drugiej. Mieliśmy znak dzielenia następnie, więc znak dzielenia piszemy. Później 9 do potęgi trzeciej, więc nasze nowe 9 musi być do potęgi trzeciej. I później mnożenie i 27 było, no tutaj jedynka jest, no ale wiadomo, tutaj nie musimy już pisać jedynki, no bo 3 razy 1 to 3, więc zostaje w tej postaci. No i dobrze, na początku to, co nam się rzuca w oczy, to trzeba wymnożyć te potęgi. Także 3 do potęgi ósmej podzielone na 3 do potęgi 2 razy 3 szóstej i razy 3 do potęgi trzeciej. No i kolejność wykonywania działań w tym przypadku to jest po prostu od lewej do prawej, czyli na początku 3 do potęgi ósmej dzielimy przez 3 do potęgi szóstej. W przypadku dzielenia tych samych liczb o różnych potęgach potęgi odejmujemy, czyli tutaj wynikiem będzie 3 do potęgi drugiej. No więc właśnie, czyli z tych dwóch liczb powstało teraz 3 do potęgi drugiej i to jeszcze wszystko ma być pomnożone razy 3 do potęgi trzeciej. No i w tym przypadku korzystamy z tego wzoru, czyli dodajemy potęgi i wynikiem jest 3 do potęgi piątej.